Kolejny filmik, bo uciekło, zrobiłam zdjęcia, przy okazji zrobiłam zdjęcia tych znaków drogowych na drodze publicznej nadleśnictwa. Tak, na to też poszło pewnie mnóstwo pieniędzy, bo wyprodukowanie tych znaków oni sobie cenią. I pewnie też to jakiś koleś zgarnął pieniądze, projekt, nie projekt, to wszystko zaplanowane i do podziału. No. Wszystko projekty unijne. Zwierzynie w lesie nie są potrzebne żadne drogowskazy, bo ona żyje tu swoim życiem, a to wy się w to życie ciągle wplątujecie i niszczycie tą przyrodę. Notorycznie. Przyroda jest notorycznie niszczona przez człowieka, a obecnie przez spółkę Lasów Państwowych. Ja jestem ciekawa, czy taki, już to kiedyś też nawet zgłaszałam, policja stała na drodze do Sierakowa, bo tutaj jest basen przeciwpożarowy, jest pełny wody. Kiedyś zgłosiłam to, bo po umieszczeniu tego znaku, widzicie, jest zakaz, droga leśna, zakaz. Umieszczeniu tego znaku 30 zgłaszałam to na policję. Policja stała chyba przez 2 dni, no bo jak się te duże samochody, tirowcy dowiedzieli, że jest droga zrobiona, to oni zaczęli sobie skracać, bo myśleli, że jest asfalt położony, bo te mylne informacje po prostu ciągle krążą. I zaczęli sobie skracać, zaczęli sobie jeździć, ile tam mógł wyciągnąć. No i stała policja przez 2 dni niby, nie wiem kogo tam złapali. No i później szara rzeczywistość.
To jest też droga. Tutaj już nie nawieźli tyle tego kamienia, no bo to już im się tam nie opłacało, nie sprawdzało się. Tutaj już robił chyba Międzychód. Myślę, że tak, no bo to już jest teren Międzychodu. Także tu już im się nie opłacało wozić tego szarego kamienia, ale widzicie, jak jest droga wyniesiona, głębokie rowy są porobione, że niby ta woda ma ściekać do tych rowów, no i to jest taka droga cud, miód i malina. Za jakiej partii? Chyba PiS. Zresztą wszystko PiS, PO, Konfederacja, jedno zło. Jedno zło. PSL, Polskie Stronnictwo z Libickim, jedno zło. Ten to już w ogóle kanalia jedna, popiera jak chorągiewka na wietrze, kogo się da, byle się tylko utrzymać na powierzchni wody. Jak mnie słyszy, to nawet go nie pozdrawiam, bo chcę, żeby już jako senator przestał być senatorem, bo robi po prostu wstyd, wstyd dla Polski. Od początku popierał wojnę, konflikt na Ukrainie. Jak można popierać wojnę? Nie być za pokojem, za rozwiązaniami pokojowymi, tylko popierać wojnę, dostarczać broń, amunicję, żeby się co, strzelali? Budować kolejne zakłady, żeby biznes się kręcił? Ja kocham tą puszczę, kocham tą zieleń, kocham ten las, po prostu jak własne dzieci. Dla mnie to jest pół życia. Połowę życia tutaj spędziłam. No nie całkiem znam całą puszczę, ale ten rejon po prostu uwielbiam tutaj przebywać. Chociaż wiele razy już powiedziałam, że czas na mnie z tej puszczy i powinnam się stąd wyprowadzić, bo źle to czasami na mnie już działa. Jestem po prostu zmęczona tymi ludźmi, którzy podkładają mi te kłody pod nogi.
Nie rozumiem, jak można kłamać, jak można być takim obłudnikiem i w tym, co się robi, być tak zakłamanym i popełniać przestępstwo za przestępstwem. Chodzić w czarnej masce, że to tak nakazali, że to ja jestem przestępcą, bo nie noszę maseczki. Bo tak Wrzyski z Andrzejem Janiakiem na sesji tak o mnie mówili. Zastanówcie, kim wy jesteście. Na drogę, jak widzicie, ja już to kiedyś robiłam zdjęcia. Dzisiaj wam pokażę te znaki. Będzie tutaj można na filmiku zobaczyć. I tych progów jest chyba 12. Każdy próg chyba kosztował 1000, jak nie więcej. Sam znak, przepraszam, sam znak. Progi to nie wiem. I także miały te progi po prostu tutaj zadanie, żeby sprzęt nie niszczył tej drogi. To sobie zobaczcie, czy one się sprawdziły. Piękna sosna tutaj jest zakręcona taka. Piękna jest. Widzicie? Ja mówię, ja już porobiłam kiedyś to zdjęcia, jak znajdę, to wam później puszczę, bo to było na Facebooku zrobione. Dlatego się tak wkurzają na mnie. Tak. Bo od dawna tych absurdów, które się dzieje w Polsce, ja pokazałam już wiele. Myślicie, że taki ciężki samochód to on przed tym progiem zwalnia? To jest wyłudzenie pieniędzy. Wyłudzenie dla firmy jakiejś, która to montowała, bo rączka rączkę myje.
Dawno nie jeździłam tędy ze względu na drogi. Są inne drogi i sobie inaczej też potrafię skracać drogę. Nikomu muszę się z niczego tłumaczyć, bo mieszkam w tym lesie i mam prawo jeździć, którą drogą mi się podoba. A nie, że ktoś mi będzie rzucał, którą drogą jeździć. Jestem wolnym człowiekiem. A las należy do wszystkich, do wszystkich Polaków należy, a nie prywatne parki. Walczyliśmy, żeby nie sprywatyzowali lasu. No i co z tego? Co z tego, że nie sprywatyzowali, jak zrobili spółkę Skarbu Państwa i jest to ich prywatny folwark. I drewno, wszystko co wywiozą, to nie wiadomo co z pieniędzmi się dzieje. Nie wiadomo co z pieniędzmi Polaków za drewno, które skasują, się dzieje. Gdzieniegdzie widzicie, są takie parkingi porobione. U mnie też tam niedaleko Dębowca też jest zrobiony taki parking. Tam można sobie zatrzymać się. Tylko czasami nie wiadomo, jak dojechać. Skoro wszędzie są jakieś zakazy i tutaj jakiś sobie no, nadgorliwy leśniczy podjedzie i zobaczy, że stoicie nie na tym parkingu, tylko gdzieś tam przy drodze, bo zmierzacie do tego parkingu i on już wam zaserwuje mandat. Tak, chociaż on nie ma uprawnień do wystawiania mandatu, więc wam wezwanie włoży za wycieraczkę anonimowe. Wezwanie wam włoży, że się ma stawić do nadleśnictwa i w nadleśnictwie zapłacić mandat. Był moment, bo wiedzieli, że nielegalnie działają, więc był moment, że w weekendy, sobota, niedziela, zatrudnili policjantów. No bo inaczej tego nie można powiedzieć. Firma wynajmowała firmę policjantów, no bo Policja Polska to jest firma. I jeździli po tych drogach, łapiąc ludzi, którzy jechali na grzyby. Wszystko zgodnie z prawem. Wszystko zgodnie z prawem.
Później można to policzyć, ile znaków drogowych sobie poustawiali i tych progów robili, a dziury jak były, tak są. Ostatnio w zeszłym tygodniu właśnie jechałam, sprawdziłam tą drogę i wiedziałam, że w tym tygodniu też będę miała pojechać do Międzychodu, więc sobie tak trasę zaplanowałam. Tylko wiedziałam, spotkam Przemysława na drodze. Chyba że to jakiś z podleśniczych był. Nie wiem, on teraz jest na posyłku na Przemysława. W telewizji z armatą pokazali, by to zagłuszyć to, co się dzieje. No, pokazali, czym pan Przemysław zajmuje, by nie pokazać prawdy. Psychicznie jest chory. A ktoś się bierze i strzela z armaty w tym pierwszym to jest chory?